Pewnego razu starożytni Pataponi posiadali mądrość, odwagę i siłę. Wszystko dzięki bębnowi Wszechmocnego, bębnowi cudów. Starożytni, kierowani przez Wszechmocnego, wędrowali na koniec świata w poszukiwaniu tego. Dla wszechmocnych Pataponów żaden wróg nie był zbyt potężny, żaden skarb poza zasięgiem i żaden ląd nie do zdobycia. Starożytni dzielnie walczyli w imię Wszechmocnego i stworzyli legendę, która przetrwała przez wiele pokoleń. Ale dzisiaj Patapony są daleko od ich dawnej świętości. Jeżeli znajdziesz święty bęben, Patapony będą twoimi dziećmi. Czy czujesz rytm, czy nie, kołysz biodrami i naucz się. Twoje wysiłki zaowocują pewnego dnia, wtedy Patapony powiedzą: Wszechmocny Panie Pataponów, dziękujemy Ci za to, co zrobiłeś, z powrotem przywróciłeś nam chwałę, dzięki Boże, że podpisałeś tę uchwałę. Podpisujemy. No to zaczynamy naszą przygodę w roli wszechmocnego Boga Pataponów. No i otrzymujemy ten święty bęben, o którym była mowa. No i co teraz? No ładuj się, ładuj. Patapony idą do domu, wracają do domu. Bez ich Boga Patapony są stracone. Wysłałem najdzielniejszego, żeby znalazł święty bęben. Ale na końcu ich podróży ci herosi znaleźli się na krańcu wytrzymałości. Wszechmocny, proszę pomóż. Patapony potrzebują ciebie, czyli nas, teraz bardziej niż kiedykolwiek wcześniej. Pon, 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 pon. Naciskaj bęben, żeby grać rytm. No, no. Czy to bęben? Czuję się taki pełny energii. Co? Czy to mógł być wszechmocny? Wiem, że przyjdziesz. Zawdzięczam ci moje życie. Proszę wejść ten bęben. No i co? Otrzymamy kolejny. Kolejny bęben. Bęben pata, pata, pata.
No to mamy już dwa bębny. Wszechmocny, proszę pomóż. Prowadź patapony z tymi bębnami. Okej. My bębnimy, hatapon ci ten z flagą śpiewa. Gramy pata, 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 pon, on będzie sobie szedł. Ja muszę powiedzieć, że w tej części to nie jest to samo co w części w drugiej i trzeciej. Tutaj nie ma podziału na stopnie trudności, a sama trudność trafienia idealnie jest taka trudna jak na poziomie trudnym właściwie w części drugiej, bo w części trzeciej, jeśli dobrze pamiętam, także nie było podziału na poziomy trudności. No i podchodzimy do kolejnego tutaj patapona. Co? Hatapon? Znalazłeś Wszechmocnego? Oczywiście, że znalazłem. Hurra! No i co? I dołączył do nas. Na koniec ziemi. No i kolejny. Mamy już dwóch Spearmenów. I trzeci. Co za piosenka, to przeznaczenie. Wracajmy do Patapolis. Jak mniemam, to ich miasto. Dobra, wracamy. O, co jest? O, Godzilla, Dodonga atakuje. Zje nas. Ja na ich miejscu uciekałbym ile sił w nogach, oni dalej idą tym swoim rytmem. No i widzę, że tutaj napotkali zigotonów. Tylko co te zigotony właściwie mam na głowie takie? To jest czapka? Nie wiem, to takie dziwne, to nie wyglądało mi na czapkę. Ale dobrze. Kończyliśmy poziom. A tutaj jeszcze je dogonimy. No i to teraz. Patapony wracam do domu. Nie było żadnych nagród, niczego takiego. No i wracamy do Patapolis. Z tego co tu piszę wynika, że to co my zagramy, to Patapony zaśpiewają i wykonają tą sekwencję. No ale okej, przechodzimy dalej. Hatapon i yaripon prowadzeni przez Wszechmocnego znaleźli swą drogę powrotną do Patapolis. Wkrótce się ściemna i rozpocznie się festiwal na cześć Wielkiego Wszechmocnego.
Jakieś grajki tutaj widzę na scenie. Wszechmocny, to zaszczyt. Jestem Eden i zamierzam ci służyć. Prosimy, panie, powiedz nam, jak się nazywasz. No to co wpiszemy? Myślę, że wpiszemy to, co w poprzednich Let's Play z Pataponu, czyli Kloc. Tak, to odpowiednie imię. Owacje, jak oni się cieszą, że my tu jesteśmy. Tyle na nas czekali. Ojej, aż się zawstydziłem. Jesteśmy wdzięczni, że powróciłeś, ale głodujemy. Proszę, daj nam jedzenie, albo zginiemy z głodu. Panie, do pól łowieckich dostaniesz się przez ten obelisk. No okej.
Papaya, papaya,
Jeszcze sobie porozmawiamy z Meden. Wszechmocny Klocu, proszę uratuj nas. Idź do ziemi łowieckich przez ten obelisk.
papaya.
No ale okej, to chyba będzie na tyle w tym odcinku. Skończyliśmy pierwszą misję. No i tyle chyba, co tutaj mogę więcej powiedzieć. Dziękuję wam za oglądanie. Komentujcie, jeżeli odcinek się spodobał i chcecie być na bieżąco. Subskrybujcie. Dajcie łapkę w górę, jeżeli wam się podobało. To z mojej strony na tyle. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie. No i do zobaczenia w następnych odcinkach serii Zagrajmy w Patapon. Trzymajcie się. Cześć.